Nesliszah Sułtan Hazretleri była ostatnią księżniczką Wielkiego Imperium Osmańskiego, a jej imię zostało oficjalnie wpisane do Księgi Dynastii Osmańskiej. Jej przodkowie rządzili połową świata, a ją samą porównywano do legendarnej Hürrem Sultan. Jednak w przeciwieństwie do swojej odległej poprzedniczki nie walczyła o władzę. Jej życie upłynęło na wygnaniu. Jak wyglądało życie potomkini sułtana Sulejmana? Jakie próby musiała przejść po dwukrotnym wygnaniu? I czy udało jej się wrócić do ojczyzny? Obejrzyjcie film do końca, aby poznać niezwykłe losy osmańskiej księżniczki. Zaczynajmy! W lutym 1921 roku w Konstantynopolu, później przemianowanym na Stambuł, w wielkim osmańskim pałacu urodziła się księżniczka Nesliszah Sułtan. Na cześć jej narodzin oddano 121 salw armatnich, a biednym rozdano pieniądze. Jednak los przygotował dla niej nie tylko luksus, ale i ciężkie próby. Nesliszah była najstarszą córką. Później urodziły się jej dwie siostry. Ale to ona stała się ostatnią księżniczką Wielkiego Imperium, której imię wpisano do Księgi Wielkiej Dynastii Osmańskiej. Była wnuczką dwóch ostatnich władców Imperium Osmańskiego. Jej matka, Sabiha Sułtan, była córką sułtana Mehmeda VI, a jej ojciec, Szehzade Ömer Faruk, był synem ostatniego kalifa Abdülmecida II. Z obu stron płynęła w jej żyłach krew osmańskich władców. Już od najmłodszych lat księżniczka wyróżniała się niezwykłą urodą. Wyraziste oczy, delikatne rysy twarzy i bujne, lśniące włosy. Współcześni mówili, że przypominała swoją słynną przodkinię, Roksolanę Hürrem Sultan, żyjącą wiele wieków wcześniej. W 1922 roku sułtanat został zniesiony, a na mapie świata pojawiła się Republika Turcji. 2 lata później członkom dynastii osmańskiej postawiono surowe warunki deportacji, dając im zaledwie kilka dni na opuszczenie kraju. Osmanowie musieli w pośpiechu uciekać, by ratować życie. W ciągu kilku dni 150 potomków Wielkiego Imperium straciło wszystko. Pałace, majątek i tytuły. Rozproszyli się po różnych krajach Europy. Przystosowanie się do nowej rzeczywistości było trudne. Wielu znalazło się na granicy ubóstwa. Szczególnie dotknięte tym były kobiety, które w ojczyźnie żyły w zamkniętych pałacach, otoczone liczną służbą. Wszyscy ci szehzade i księżniczki byli całkowicie oderwani od realnego świata. Dlatego samodzielne życie sprawiało im wielką trudność. Rodzice Nesliszah również ledwo wiązali koniec z końcem. Osiedlili się we Francji, w Nicei. To właśnie tam Nesliszah razem z siostrami zdobyła wykształcenie i bez problemu nauczyła się 4 języków obcych. Od dzieciństwa uczono ją miłości do ojczyzny i mimo że opuściła Turcję, mając zaledwie 3 lata, zawsze marzyła o powrocie do domu. Ale czy udało jej się wrócić do ojczyzny?
Po ukończeniu szkoły rodzina przeprowadziła się do Egiptu. Księżniczki były niezwykle piękne, więc szybko ustawiła się do nich kolejka szlachetnie urodzonych kandydatów na męża. Mimo utraty władzy i majątku, wciąż były uważane za doskonałe partie. W końcu były wnuczkami sułtana. Nesliszah otrzymała propozycję małżeństwa od egipskiego księcia Muhammada Abdela Monima, syna ostatniego Chedewa Egiptu. Książę był niewyobrażalnie bogaty, dlatego był świetnym kandydatem na męża dla szlachetnej, ale ubogiej księżniczki na wygnaniu. Ale Nesliszah nie chciała wychodzić za mąż za mężczyznę, którego ledwo znała, który był znacznie starszy i którego nie uważała za atrakcyjnego. Dlatego odrzuciła jego propozycję. To wywołało poważny konflikt z jej ojcem, który był w szoku z powodu jej nieposłuszeństwa. W tym czasie rodzina była już zupełnie spłukana, a ojciec liczył na to, że dzięki małżeństwom córek poprawi swoją sytuację finansową. W końcu wydał za mąż swoją drugą córkę za innego egipskiego księcia. Jednak ostatecznie udało mu się przekonać także Nesliszah i musiała poślubić księcia Muhammada. Co ciekawe, najmłodsza siostra później również została żoną księcia z tej samej egipskiej dynastii. Tak oto osmańskie księżniczki poświęciły swoje życie dla dobra rodziny. Luksusowy ślub Nesliszah odbył się w 1940 roku w pałacu Heliopolis w Kairze. Pan młody miał 41 lat, a panna młoda zaledwie 19. Tuż po ślubie Nesliszah otrzymała tytuł księżniczki małżonki Egiptu. Wydawało się, że życie układa się pomyślnie, ale wtedy jeszcze nie wiedziała, jakie wstrząsy ją czekają. Jak księżniczka została dwukrotnie wygnana? Mimo dużej różnicy wieku to małżeństwo było szczęśliwe. Rozpoczęła nowe życie w obcym kraju, gdzie urodziła dwoje dzieci: księcia Abbasa, Hilmiego i księżniczkę Iqbal. Początkowo jej życie w Egipcie było spokojne, ale w 1952 roku w kraju wybuchła rewolucja. Król Faruk I został zmuszony do abdykacji. Jego sześciomiesięczny syn Fuad II został ogłoszony nowym królem. Mąż Nesliszah był kuzynem trzeciego stopnia króla, który stracił tron. Oczywiście niemowlę nie mogło rządzić krajem, więc regentem został książę Muhammad, a jego żona Nesliszah została pierwszą damą Egiptu. Jednak, jak pokazuje historia, to był dopiero początek nowych prób dla osmańskiej księżniczki. Nesliszah aktywnie angażowała się w działalność charytatywną. Otwierała szpitale, schroniska i uczestniczyła w wydarzeniach publicznych. Była osobą życzliwą i zawsze starała się pomagać najbiedniejszym. Jej mąż, jako regent, rządził niespełna rok. Potem Egipt został ogłoszony republiką, a monarchia została obalona. Mały król natychmiast został wygnany do Szwajcarii, gdzie dołączył do swojego ojca. Ale książę Muhammad i jego żona postanowili pozostać w Egipcie. 4 lata później musieli za to zapłacić wysoką cenę.
Książę Muhammad próbował obalić ówczesnego prezydenta Gamal Abdel Nasera, aby przywrócić monarchię. Ale jego plan się nie powiódł. Muhammada oskarżono o spisek i umieszczono w areszcie domowym razem z żoną i dziećmi. Ich zatrzymanie trwało kilka miesięcy. Para została ocalona tylko dzięki interwencji prezydenta Turcji, który zażądał natychmiastowego uwolnienia osmańskiej księżniczki. Ostatecznie zostali wypuszczeni, ale także wydaleni z kraju. Tak Nesliszah po raz drugi została wygnana. Razem z mężem znów musiała szukać schronienia we Francji, gdzie uciekły również jej siostry wraz z rodzinami. Dopiero w 1963 roku Nesliszah mogła wrócić do ojczyzny. Republika Turcji ogłosiła amnestię dla osmańskich księżniczek. Para osiedliła się w Stambule. To właśnie tam 42-letnia Nesliszah po raz pierwszy otrzymała nazwisko. Nadano jej nazwisko Osmanoğlu, co oznacza potomkini Osmanów. Razem z mężem Nesliszah przeżyła 39 lat szczęśliwego małżeństwa. Zawsze byli razem, wspierając się w każdej sytuacji. W 1979 roku książę Muhammad zmarł w wieku 80 lat. Za zgodą rządu Egiptu został pochowany w Kairze. Ich syn Abbas studiował w Oksfordzie, a potem pracował na londyńskiej giełdzie. Ożenił się i miał dwoje dzieci. W 1994 roku wrócił z rodziną do Egiptu. Księżniczka przeżyła swojego męża o 33 lata. Przez cały ten czas mieszkała w Stambule razem ze swoją córką Iqbal, która nigdy nie wyszła za mąż. Nesliszah zmarła w 2012 roku. Miała 91 lat. Turecki rząd zorganizował dla niej państwowy pogrzeb, uznając ją za część wielkiego dziedzictwa kraju. Przez 40 lat czekała na powrót do ojczyzny. Największym wyzwaniem na wygnaniu nie był dla niej brak pieniędzy czy trudności, ale utrata ojczyzny. Krótko przed śmiercią napisała wspomnienia o swoim życiu, które później zostały opublikowane. Nesliszah przeżyła długie, trudne, ale godne życie. Była symbolem przejścia między dwoma epokami, czasami sułtanów i nowoczesną Turcją. Dlatego do dziś pozostaje w pamięci jako ostatnia osmańska księżniczka, która przeszła przez wszystkie próby z godnością. Co sądzicie o tej dramatycznej historii życia księżniczki Nesliszah? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Dajcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się film, i subskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.